Siemano, z tej strony ja, Repon i szczerze nie wiem, co ja robię ze swoim życiem. Może polski? No nie ma. W angielskim jestem. Witamy w świecie Super Mario Bieg. Albo Bieg Super Mario po prostu. Czy to jest twój pierwszy raz grając w bieg Super Mario? Tak. Nie? Bla, bla, bla. Poland. Poland najlepszy. Czyli Polska. A dobra. A w sumie. <laughs> Klasyka. No. Ja chcę tutaj grać. Halo. Drogi Mario. Czemu nie jesteś zaproszony? Czemu nie dołączysz na... Poczekaj. Czemu nie dołączysz na imprezę w... No, w zamku ten, zrobiłem ciasto. Your truly. Tego nie znam. Księżniczka. Tak, to jest księżniczka X D. Oh my god. O nie. Typowość Bowser. Ha, ha, ha. Biorę to ciasto i księżniczkę też. Aha. Ui, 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 ui.
Haha. Dobra, monetki tutaj sobie zbieramy. Ma wrażenie, czy ten gruby Mario... Dobra. Ale kombosy. Dobra, już widać, że to jest zniszczony zamek. Że przynajmniej jest chyba niezniszczalny. Na chwilę obecną. A dobra. Dla wyświetleń wszystko. Tak samo jak dla subskrypcji. Chociaż miało być Brawl Stars, ale... No, nie dobiliście pięciu subskrypcji, więc... Słabo. Naprawdę słabo. Jeszcze chyba nie będzie Dragon Ball Legends. No, na sto procent nie będzie. No bo się nie staraliście. Nawet jednej... Dobra, nawet jednej... Pięciu subskrypcji nie umiecie dobić. Bla, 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 Bowser się śmieje. Dobra, tutaj grzyb. O nie! Księż... Nie. Ja tego nie będę czytać. Bo to kompletnego sensu nie ma. Księżniczka jest w zamku od Bowsera. Pośpiesz się, jak musisz ją uratować. Co ja robię ze swoim życiem? <laughs> Ty, bo ja się serio popłaczę. Wcale nie zrobiłem dziwnej rzeczy. Wihi. O nie.
I tak widzę tamtą bańkę. Jak czegoś nie zbiorę, będę jej używać. Chyba że się nie da. Ale tego lepiej nie będę testować, bo okaże się, że miałem rację. O nie. I będę się musieć ścigać. Dobra, niech wam będzie. Dobra, Nintendo, pokonam cię, Nintendo. Nie wiem, po co mam pokonywać Nintendo, ale... Jak stylowo to robię. Ui. O nie. Dobra. Trzy grzyby. O nie. Dobra, chyba wygrałem. Nie wiem, co tu się stało, ale chyba wygrałem. Jupi! Chyba wygrałem.
Tak wygrałem Nintendo. Chodzi mi o tego grzyba. Jupi! Dodatkowi subskrybenci. Ci X D. Mam dużo czerwonych. Niebieski Yoshi. Yoshikage. Nie. Pika. Nie, nie ewolu... A jednak ewoluuje. Ewoluuje to coś z materiału. Dobra, zbuduję coś. Do sklepiku. Dobra, niech będzie tu. Ale mi się kichło. O nie. Tylko nie jak nagrywam odcinek. Tylko nie przy odcinku. Dobra, zrobię jeszcze jedną. Ja to będę dokończać. Poczekaj. Skąd ja to wiedziałem? A, w sumie racja, nie były wszystkie wypełnione. Tak. Robię to. Robię to. O nie. Muszę wykorzystać. Bo ja nie odpuszczę tego. Dobra. Mario. Biegnij. No nie.
Gdzie był? Gdzie był ten ostatni coin? Dobra, to ja będę się żegnać. No, będę się żegnać. No to może będzie jakiś odcineczek. Więc pa pa!